Dobra. Lecimy dalej. Ojejku. Cholera, i rzucił się na mnie drugi, a tego nie chcę. Bo nie mam za dużo życia. Run, bezi, run. Ej, no to namolne dziadostwo. Idę teraz. No już. No i idzie do mnie. No wcinaj to mięso, bezi. Okej. No i chodź. No kiedyś jakoś chyba jak się rzucał na mnie, to atakowałem też dużo. A już mi się nie chce tego na nowo tam rozkminiać. Okej. Uj, przyleciał krwiopica, więc ja uciekam. Zostaw mnie. Ja lubię tych krwiopiców, zawsze mnie irytowała walka z nimi. Ci tutaj połatają go. Dobra, najpierw załatwię ciebie. Więcej życia mi zabierz, jasne. Dobra. Druga próba kretoszczurów. No nie bekaj na mnie, tylko chodź. Chodź. Uuu. Co nie? O Jezus. On dosyć skuteczny jest ten atak. Kontrol, strzałka w przód. Zabiera jednak trochę więcej życia. O, leci. Ale leci. No dobra. Nawet nie dziadek. Dobra, uleczę się. Najlepiej to jakbym się zapisał w ogóle, no ale... Dobra, już po tym jednym. Zrobię sejwika. No i ludziska, tak sobie myślałem, do którego obozu dołączę. Zachodni.
Czasem jest gorzej, ale film zamieściłem dopiero dzisiaj, dzisiaj tam jest dwunasty jest. Yy, jak to mówię? Yy, ja wcześniej nagrywałem, tylko musiałem skompresować, jakieś, musiałem popróbować różnych programów. Yy, I to mi chwilę zajęło. I tak doszedłem do wniosku, że chyba do starego obozu dołączę. Yy, bo teraz jak instalowałem, nie chciałem się już tam przeinstalowywać. Yy, miałem jakiś taki bug, yy, nie mogłem dołączyć do nowego obozu. A w sumie lubię nowy obóz nawet. Yy, więc będę się starał do tego starego dołączyć.
A ty dokąd się wybierasz?
Ten strażnik.
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
No widzicie. Za to, że jesteśmy protegowanymi Diega. <laughs> Mamy kontakty już na wejściu.
Lepiej się, jeśli myślisz.
Tutaj pokażę taką ciekawostkę. Tutaj sobie stoi taka beczka. Kiedyś mi się udało odkryć przypadkiem.
Ludzie zawsze gadają.
W tej historii musi być jednak
Eee, jeśli jej użyjemy, możemy sobie do niej wejść. A akurat tutaj mam takiego buga.
Ludzie zawsze gadają.
Nie powinieneś.
Chcę wejść trochę z innej strony. Jak ktoś nas na przykład goni tutaj,
Lepiej się do tego nie mieszać.
możemy sobie wejść do tej beczki i on nas wtedy nie znajdzie.
Mam już dość tej paplani.
Tylko woda w tej beczce jest.
Zawsze.
Inni nie powinni.
Słychać wodę, ale nie jest jakoś tam zanimowana.
To nie mój problem.
No dobra, idziemy
Od razu wiedziałem,
To się już więcej...
pogadać z Diego. Yy, dobra, on tam opowiada o starym obozie, o innych obozach,
A co?
To nie mój problem.
zawsze to.
opowiada o barierze. Okej, koniec.
Trzymaj się.
Idziemy do typa zwanego
Zawsze to samo.
Ludzie zawsze gadają.
Torus i gadamy z nim.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dobra, pewnie nie będziesz chciał mnie wpuścić do zamku. On mówi, że nie. E, można go przekupić.
Zawsze.
E, o tym liście nie mówimy, bo możemy zostać zaatakowani.
To się już więcej nie powtórzy.
Jest to dosyć cien-, cenny rzecz, cenna rzecz.
Mam już dość tej paplaniny.
Przed wrzuceniem do tej bariery jakiś tam mag nam dał list do arcymistrza magów ognia. Yy, a no, jak mi klatki spadły nagle. No dobra, mówimy, że
Myślałem, że to się
Chcę pra- Czyżby?
chcemy pracować dla Gomeza.
A cze-
Yy, dlaczego mielibyśmy? Diego mówi, że ty podejmujesz takie
Pewnie masz rację.
Słuchaj, to...
decyzje.
Uważać na to, co mówisz przy
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Okej, każe nam podać Diego nas próbie.
To nie. A jeśli...
My pytamy, dlaczego on nas
To się chyba nigdy nie
Mam już dość tej paplaniny.
nie podda próbie. Dobra, zleci nam, może nam zlecić pobicie takiego typa.
Zawsze
No, on jest dosyć mocny i nie będę się z nim teraz tłukł. Dlatego idziemy do Diego. Rozmawiałem z Torusem.
Rozmawiałem z... I co?
na to, co
Mówi, że będę...
Dobra.
Za...
Jego tam nam opowiada parę pierdół, że musimy tam pogadać z ważnymi ludźmi, co nas porobimy jakieś przysługi, oni nas czegoś nauczą i się wstawią za nami.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra, tralala. Test zaufania musimy wykonać.
To nie było zbyt mądre.
Musimy iść do starej kopalni. Oczywiście pójdę do niej. I zdobyć od niejakiego Jana listę rzeczy, których tam potrzebują od nowego, starego obozu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Dobra. Pytamy, czy Diego nas czegoś może nauczyć, ale na razie mi to niepotrzebne.
Wróć, nie... Nigdy się nie nauczy.
Okej, koniec.
Trzymaj się.
Teraz się przejdę po obozie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Pospotykam paru ludzi.
Kiedyś tak...
Eee, a, jeszcze nie mam tego. No nie, nie, <laughs> nieważne, tak. Czasem sobie gadam do siebie. To jest taki typ, którego chcemy ominąć. Nazywa się Wrzód. Generalnie taki upierdliwy facet, który wszędzie za nami chodzi
Wiedziałem, że będą kłopoty.
i zaczyna z nami rozmowę w najmniej odpowiednich momentach. Dobra, ile mam punktów nauki?
Wierzyć we wszystko.
dziesięć. Hmm. Nie. Najpierw pójdę do niejakiego Skatiego, który nauczy mnie walki mieczem.
Jeśli myślisz, że...
A pewnie będzie chciał za to pieniądze. A czy ja mam pieniądze? Pewnie jakieś grosze, no tak. Dobra. Jeszcze inaczej.
Nie chciałbym się tak.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
O, tu są te chrząszcze. Mogę je stłuc, a gdzieś znikły.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dobra, nieważne. Fajny jest ten krajobraz starego obozu, taki zamek.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Przedzamcz, przedzamcza jakieś. Fajnie to wygląda.
Hej!
O, dobra. Ty nie masz pieniędzy, więc padaj. No tego gościa właśnie miałbym stłuc, jeśli wziąłbym zadanie od tego Torusa.
To się już nie powtórzy. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Ludzie zawsze gadają.
Lecimy dalej. Yy, tak.
Hej, ty!
Ludzie zawsze gadają.
Dobra. Yy, ten tym tam zleci takie zadanie.
W obo...
Lepiej się do tego
Ale...
Yy, musimy pójść do obozu niejakiego bractwa.
Kalo...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Yy,
Nie!
Może, ale kogo to obchodzi?
Musisz
Nie ma.
No dobra.
uważać na to, co mówisz przy obcych.
Okej.
Co za...
Okay. On nam zleca takie zadanie.
Dobrze.
Musimy pójść na obóz na bagnie.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiał.
<clears throat> I tam mm, zdobyć recepturę od jakiegoś tam Korkaloma
Jest.
Zawsze to samo.
na jakąś tam miksturę leczniczą.
Jeśli myślisz, że...
No i wtedy on nas poprze i da nam rudy.
Witaj. Jestem Fisk.
Dobra, jesteś Fisk. Ech, pokaż swoje towary.
Pokaż mi.
O, masz dużo złota. Już cię lubię. Dobra, no wciskam ci trochę tego śmiecia. Wytrych potrzebny.
Zawsze to samo.
To właściwie nie.
Od razu wiedziałem,
No mogę mu te piwa wszystkie sprzedać, jakieś tam ryżówki na razie. Przez sekundę mi to nie będzie potrzebne. Jagody. Grzyby.
To się już nie powtórzy.
No właśnie, te śmieci. Kilof, pałki, takie rzeczy. Strzały.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
No w sumie mogę mu też sprzedać.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Okej.
Inni nie powinni wiedzieć.
Przyjmujemy. To już jest troszeczkę na start. No to nie jest dużo tam w kontekście yy, postępu dalszego gry, no ale na tą sekundę to nas zbawia. Okej, ten typ ma dla nas kolejną przysługę, to już w